Jazda pociągiem hype'u jest ryzykowna. Tylko najtwardsi, którzy wytrwają, mogą zostać mistrzami UFC. Co robisz, gdy spadasz z torów?
Hej, Paddy nie jest tak dobry, jak myśleliśmy.
Pierwszy, kiedy przebrniesz przez decyzję taką jak ta, musisz być pokorny.
Każdy, kto uważa, że wygrał tę walkę, nie wie, co ogląda. Nie obchodzi mnie, co inni o mnie mówią.
Z bohatera na złoczyńcę, z uwielbianego na znienawidzonego. Tylko tak można udowodnić, że inni się mylą.
Ponieważ wolę strzelać do ludzi, niż udowadniać, że się mylą.
Nie ma wymagań, aby zostać zawodnikiem mieszanej sztuki walki, ale trudne wychowanie często rozpala wewnętrzny ogień. Ulice Liverpoolu dostarczyły tego napędu, wpajając pracę, której niewielu mogłoby dorównać.
Jak masz na imię?
Paddy Pimblett.
Dobrze. Masz jakiś pseudonim bokserski?
Nazywają mnie Paddy Złym Pimblett.
Kiedyś handlowałem Lucas AIDS w szkole, co finansowało moje treningi mieszane sztuki walki. Pewnego dnia przyłapano mnie i wezwano do gabinetu. Nauczycielka pytała o powody, a ja wyjaśniłem, że zdobywam tak pieniądze na siłownię. Stwierdziła, że nie powinienem tego robić, bo jestem za mały i powinienem używać mózgu, a nie siły.
Kto powiedziałby komuś, że nigdy nic nie osiągnie i niczego nie dokona? Kto mówi tak do drugiej osoby?
Pomyślałem tak, myślisz tak? Przyszedłem do Next Gen i zacząłem trenować. Jak to mówią, reszta to już historia, chłopaku.
Wczesny talent Paddy'ego był oczywisty. Był to oportunistyczny grappler, którego umiejętności mogły szybko zakończyć walkę. Regionalna promocja UK Cage Warriors szybko dostrzegła jego talenty, co jest typowym miejscem do udowodnienia swoich umiejętności dla wielu wielkich zawodników UFC. Paddy zamierzał nie tylko iść w ich ślady, ale i ich prześcignąć. Jego kadencja tam była charakterystyczna dla tego człowieka, chaotyczna i dzika, ale z wielkim sukcesem. Nadeszła agonia porażki.
To trudny okres, podobnie jak w 2019 roku. Przeszedłem dwie operacje, w maju i wrześniu. Mimo to walczyłem, czując odpowiedzialność za cały show. Ostatecznie przegrałem decyzją. Czułem, że wszystkich zawiodłem. Nigdy nie zapomnę powrotu do pracy i wybuchnięcia płaczem. Byłem taki sam przez tygodnie, każdego ranka po prostu przewracałem się i zaczynałem płakać. Każdego ranka bez wyjątku przez około 3 miesiące.
W tym bólu światło w ciemności, bo z utratą przyszło doświadczenie i nowa motywacja, aby nigdy więcej nie czuć się tak. Nawet z jego niedoskonałym rekordem Paddy był marzeniem promotora. Wyglądał bardziej jak chudy sprzedawca niż stereotypowy zawodnik MMA. To była ta wrażliwa autentyczność i niekonwencjonalność w wyglądzie i stylu walki, które uczyniły go tak popularnym. W zdominowanym przez UFC świecie mieszane sztuki walki zawodnikowi bardzo rzadko udaje się zdobyć globalną sławę poza tą organizacją. Paddy był tym wyjątkiem, tak jak Conor McGregor przed nim, i on też o tym wiedział.
UFC dostrzegło potencjał Pimbletta kilka lat wcześniej, ale on postawił na siebie, odwracając się od najważniejszej promocji sportu.
Wiem, że kiedy tam dotrę, nie będę tylko europejską gwiazdą, po jednym wywiadzie stanę się gwiazdą światową. Wielu spieszy się, aby dostać się do UFC. Biorą walki krótkoterminowe, przegrywają i marzenia się kończą. 21 lat, kiedy zaoferowano mi kontrakt. Jestem szczęśliwy, że nie przyjąłem oferty. Pieniądze z walk w Cage Warriors pozwoliły mi kupić dom, spłacić kredyt hipoteczny mamy i pomóc siostrze w zakupie kuchni.
Jak trudno jest powiedzieć nie UFC?
Mając silne przekonanie o sobie, nie było to trudne, bo wiedziałem, że zapytają mnie ponownie.
Odrzucenie dwóch ofert od UFC było ostatecznym pokazem siły wobec wielkich lig i ich szefa, co zadziałało. Ten ryzykowny ruch dał czas na doskonalenie umiejętności i wynagrodzenie. W końcu UFC ponownie zapukało, a Paddy zdecydował się na skok w nieznane. Debiut w UFC przeciwko Luigi Vendramini był niewielkim wydarzeniem, ale Paddy patrzył już dalej, wiedząc, że czekają go większe rzeczy, choć to niebezpieczna gra w MMA.
Zawsze to wiedziałem. Nie chodziło o to, czy UFC mnie podpisze, ale kiedy. Mam osobowość, wygląd, umiejętności i jestem marzeniem marketera. W walce z nim znokautuję go lub zmuszę do poddania, także w parterze.
Czuję, że jego prawdziwa pewność siebie mówi za dużo i to jest klucz.
Nie widzę, aby wyszedł z pierwszej rundy. Nigdy nie walczył z nikim takim jak ja.
Oto Paddy Baddy Pimblett, były mistrz Cage Warriors w wadze piórkowej z rekordem 16 zwycięstw i 3 porażek, wierzy, że jest gotów postawić najlepszą stopę do przodu.
Czuję, że stanie się twarzą UFC. Ten chłopak ma coś w sobie, jeśli do tego dołoży umiejętności walki, będzie z nim do czynienia.
Podbródek Paddy'ego jest trochę podniesiony, ten cios prosto z podniesionym podbródkiem.
Pokazałem, że radzę sobie z przeciwnościami. On też, bo trafił cię dobrze lewym.
Z rogu?
O, ogromne szczęście dla Paddy'ego.
Mówiłem ci o tym podbródku.
Luigi ma rację teraz.
Ma mocno kontrolę nad tą walką.
Na końcu to właśnie te ręce, chłopcze, to właśnie te ręce go powaliły.
Mike to jest wojownik, popatrz na to. Prawy prosty od Paddy'ego Baddiego.
Wiesz, że mówię, że jestem skauserem. My nie dostajemy nokautu. Przyjmuję to cały dzień.
Debiut zasługujący na owację przy każdym ciosie. Koniec godny tego człowieka. Nieprzewidywalny, nieortodoksyjny, lecz ekscytujący. Paddy organicznie zbudował to zainteresowanie, będąc sobą bez ogródek zarówno w klatce, jak i poza nią. Wszystko to zbiegło się w tym momencie, ta lawina ciosów katapultowała go do gwiazdorstwa z dnia na dzień.
Jestem nową twarzą UFC.
Przyzwyczaj się do mnie, człowiek dotarł. Jestem zaraźliwy i polaryzujący. Jedni mnie kochają, inni nienawidzą, ale na pewno obejrzą mój pojedynek.
Pimblett, z wyglądem średniowiecznego chłopa i śmiałością Scouse poznaną przez Darrena Tilla, nigdy nie był tu, by być miłym gościem. Dał z siebie wszystko, aby zrobić furorę. UFC wiedziało, że mają w rękach gwiazdę w trakcie tworzenia. Szybki powrót na UFC w Londynie był idealną okazją do zrobienia czegoś wyjątkowego przed rodzimą publicznością. Taktyczny ruch, który udowodnił, że szum wokół Paddy'ego to nie tylko cyfry na ekranie. Dostał łatwe zadanie przeciwko słabszemu Rodrigo Vargasowi. Dla Paddy'ego to była świetna okazja, ale nie do zlekceważenia. Wielu większych wojowników upadło wcześniej pod ciężarem oczekiwań, kuszeni przez supergwiazdorstwo i jego różne rozproszenia. Jednak dla Paddy'ego nie alkohol ani pieniądze odciągnęłyby go w tygodniu walki, a inny zawodnik walczący tej samej nocy.
Nie stało się to, ponieważ powiedział mi coś wczoraj, to pochodzi z dawnych czasów. Zaczął mówić o wojnie, którą mieliśmy przeciwko Rosji i tak dalej. Pozował i teraz rozumiem, dlaczego Rosja zniszczyła Gruzję, bo jesteście kretynami. W tej wojnie zginęło wiele dzieci i dorosłych. Mieszkałem w Gruzji, kiedy wybuchła ta wojna, wiesz, i był to dla mnie bardzo trudny czas, dla mojej rodziny, wszystkich moich przyjaciół, dla mojego kraju, wiesz, wiele niewinnych osób, dzieci.
Stoję tam, jem jajka, a on patrzy na mnie z góry. Zapytałem go, co się dzieje.
Patrzył na mnie jak na miłego gościa i chciał uścisnąć mi dłoń.
Paddy rzucił w Ilię środkiem do dezynfekcji rąk.
On tak mówi, powstrzymajcie mnie, powstrzymajcie mnie, chłopaki, powstrzymajcie mnie. Nic nie zrobił, bo to jest cienias.
Więc Paddy the Baddy teraz zdecydował, że będzie nazywał tego pana panem dezynfektant. Powiedział, że nigdy o nim nie myślę. Powiedział, że zostanie pobity w ten weekend, wróci do niższej kategorii wagowej.
Jak mówię, nawet nie znam jego imienia. Dla mnie to pan dezynfektant zostanie znokautowany przez mojego człowieka Jai, a potem wróci do dywizji piórkowej.
Lekceważenie rywala na rzecz potencjalnego w przyszłości było ryzykiem, zwłaszcza gdy chodziło o wielkiego piórkowca, ale Paddy znał grę. Historie sprzedają rywalizację, a on zasiał ziarna przyszłego klejnotu. To tylko przyciągnęło więcej oczu do kolejnego starcia, wyczekiwanego przez 20-tysięczny tłum.
Weszliśmy z Paddym do Londynu, a tłum skandował jego imię.
Zapiąć pasy, chłopaki. Paddy the Baddy jest gotowy do działania.
Fani w Otwu również są gotowi na to.
Gdy rzuciłem go J-Throw w judo i położyłem na plecach, wiedziałem, że to koniec.
Paddy wie, co tutaj zrobić.
No to zaczynamy. To może być to.
On to zrobił.
Paddy zrobił to w Londynie.
Przed tą walką rozmawiano głównie o jego wejściu i... Słuchaj, to prawda, ten chłopak ma za sobą tonę, tonę hype'u i dziś pokazał wszystkim, że jest prawdziwym zawodnikiem.
UFC otrzymało namacalne dowody na siłę przyciągania Paddy'ego, przypominając cienie Notoriousa w Dublinie i Tilla w Liverpoolu. Marsz miał coś specjalnego, co odzwierciedlało milionowy kontrakt z Barstool Sports. Pociąg do hype'u Paddy'ego zyskał nowy bieg, którym on się delektował.
On jest postacią, postacią, która sprzedaje liczby, sprzedaje miejsca, a ty widzisz jego numer i rangę, on po prostu idzie prosto w górę. Myślę, że ma wszystkie elementy, aby stać się potencjalną supergwiazdą.
O Paddy, jestem twoim fanem.
Podsumowując, uważam, że oglądanie Paddy'ego to świetna zabawa.
Dawaj, bracie, on ma wygląd, on ma wszystko.
Jestem po prostu złym człowiekiem, chłopaku. To ja jestem tym, z kim wszyscy chcą przeprowadzić wywiady. To ja jestem tym, z kim wszyscy chcą zrobić zdjęcia i przyjść zobaczyć. To jest po prostu fakt.
Według Paddy'ego, aby odnieść sukces, potrzebujesz niezachwianej wiary w siebie, a nawet bezczelnej arogancji. Chcąc utrzymać rozpęd po legendarnym wieczorze w Londynie, UFC postarałoby się powtórzyć ten sam sukces zaledwie kilka miesięcy później, wystawiając swoją błyszczącą nową zabawkę przeciwko godnemu podziwu Jordanowi Leavittowi. Podczas przygotowań było tak samo. Bezmyślny i bezwzględny, Paddy oddany werbalnie.
Nie przeszkadzał mi on, chłopaku, zanim ogłoszono walkę, wiesz, co mam na myśli. Ale gadał różne szalone rzeczy, chłopaku, i jest absolutnym krabem.
Jeśli zobaczę, jak ten dzieciak prawie przegrywa z dwoma słabymi facetami, a potem wyrywając zwycięstwo z rąk porażki, myślę, że dam radę go pokonać.
Gada bzdury. To szaleństwo, że mówi o moich przeciwnikach. Tak to zrobiłem. Moja babcia, choć nie żyje, i tak by go skończyła. Proszę wyjdź i spróbuj mnie skończyć, dzieciaku. To jest wiadomość tylko dla ciebie, Jordanie. Wyjdź i spróbuj mnie skończyć. Tak naprawdę wyjdź i walczyć.
Ja i Paddy robiliśmy wiele podobnych rzeczy, ale mnie udało się uniknąć obrażeń. Nikt nie wie o moim podbródku, bo nie dostaję ciosów.
Próbuje dostać się do mojej głowy, zachowując się trochę dziwnie jak on, ale nikt nie może mnie przewyższyć pod względem dziwactwa. Jestem dziwniejszy niż ktokolwiek. Zamierzam go zdominować, chłopaku.
Zdominuję go jak w Modern Warfare 2.
Tym razem nie było żadnych rozproszeń od przechodzących wojowników i nowych wrogów. Wkrótce na pierwszy plan wysunie się coś o wiele poważniejszego. Najważniejsze było wykonać zadanie, zwyciężyć i powiedzieć to skandującym tłumom.
Pierwszy ma tę szyję, ma tę szyję. To może być to.
To jest ciasne.
On to rozumie.
On dostaje kran. Impreza w majtkach przechodzi na kolejny poziom.
Z tym zwycięstwem przyszła ulga i wybuch emocji. Szansa na wielkiej scenie nie do wykrzykiwania i plucia grubiańskimi słowami, ale do wygłoszenia swojej prawdy.
Obudziłem się w piątkowy poranek o 4 rano do wiadomości, że jeden z moich przyjaciół z domu zabił się 5 godzin wcześniej, czekając na mnie. Więc Ricky, chłopcze, to jest dla ciebie. Ale w tym świecie istnieje stygmat, że mężczyźni nie mogą rozmawiać.
Jeśli jesteś mężczyzną i masz ciężar na ramionach i myślisz, że jedynym sposobem na rozwiązanie tego problemu jest odebranie sobie życia, proszę, porozmawiaj z kimś.
Porozmawiaj z kimkolwiek.
W zawodzie, gdzie rzadko kwestionuje się męski status quo, a sportowcy są znani z tłumienia emocji, apel Paddy'ego to nie tylko wyzwanie dla normy, ale także dobitne przypomnienie codziennych zmagań wojowników i nas, zwykłych ludzi. Chociaż jego ton był w bezpośredniej sprzeczności z aroganckimi, pewnymi siebie momentami Mike'a, do których jesteśmy przyzwyczajeni, wypowiedziane słowa były jednak autentyczne, pełne wrażliwości, a jednocześnie prawdziwe i z pewnością znalazłyby odzwierciedlenie w masach. Występ Pimbletta może nie był jego najlepszy, ale ten emocjonalny wybuch podniósł jego wartość bardziej niż jakikolwiek cios czy kopnięcie.
Aby wykorzystać trochę tego czasu i platformy do wysyłania takich wiadomości. I to jest tak prawdziwe. Ludzie naprawdę muszą mówić, bo to zdarza się zdecydowanie zbyt często.
Myślę, że to mówi więcej o tym, jaki jest jako człowiek i uważam, że to było naprawdę fajne, że poruszył temat zdrowia psychicznego mężczyzn.
Przeszedłem przez wiele bitew z depresją i zdrowiem psychicznym, doświadczając wielu trudności w młodym wieku, których inni nie dostrzegają. Ludzie widzą tylko, jak wchodzę do klatki i walczę, nie dostrzegając wzlotów i upadków, przez które przechodzę poza nią.
I zawodnicy mają tę stygmatę, że są jak twardzi chłopcy, którzy nie muszą rozmawiać, wiesz, z zawodnikami i wykorzystać swoją platformę w naszej branży, aby zwiększyć świadomość na temat zdrowia psychicznego, szczególnie dla mężczyzn. Absolutnie zdejmuję kapelusz. Wspaniale.
Paddy osiągnął szczyt swojej popularności, ale kiedy jesteś na szczycie, tłum ciąży ciężko, a liczba tych, którzy pragną twojego upadku, rośnie. Potrzebowali czegoś, czego mogliby się czepić, czegoś do krytykowania i na pewno to znajdą.
Wolałbym być gruby i szczęśliwy niż wyrzeźbiony i taki jak ci ludzie, którzy są wyrzeźbieni przez cały rok, nie są szczęśliwi, ja nie jestem.
I widzisz styl życia, który prowadzi i widzisz, jak wiele problemów sprawiają mu ci goście na samym dole UFC, myśląc, że dotrze do super elitarnego miejsca. Mam wrażenie, że będzie musiał zmienić swój trening.
Przytył 40 funtów w ciągu tygodnia.
Kiedy w końcu przejdzie na emeryturę? Będzie jak Butterbean. To będzie coś!
Uwielbiam tajskie, chińskie, włoskie jedzenie, pieczone obiady, hamburgery i pizzę. Myślę, że jestem uzależniony od jedzenia i mam pewne zaburzenia odżywiania z powodu MMA.
Poza obozem decyzje Paddy'ego były dalekie od optymalnych, zwłaszcza w grze o cienkich granicach między wygraną a przegraną.
Mimo dotychczasowych wyników przegrywał. Pociąg do sławy jest dwusieczny. Nowość się zużywa, a niegdysiejsze wsparcie zamienia w odrzucenie. Jednak przyczyna leży nie w walce, a medialnym sporze.
Nienawidzę wszystkich tych dziennikarzy, szczególnie tych, co oferuje Ian. Wiesz, co mam na myśli, jak Ariel Helwani w szczególności. Uwielbia zarabiać na zawodnikach. Chciał, żebym zrobił z nim wywiad. Miałem tego dnia płatny wywiad, a on chciał, żebym zrezygnował z tego płatnego wywiadu, aby zrobić wywiad z nim.
To nieprawda. To absolutnie jednoznacznie nieprawda. Nigdy nie prosiłem go, aby porzucił coś, co było płatne czy niepłatne.
Wyjmij swoje ciasto, Ariel. Wiesz, co mam na myśli. Zacznij płacić ludziom za te wywiady, na których zarabiasz tysiące i tysiące i tysiące funtów.
W całej mojej karierze sięgającej 2006 nie zarobiłem ani grosza na YouTube z żadnych materiałów o MMA, które tam umieściłem.
Ty robisz to dla zysku, aby włożyć pieniądze do swojej kieszeni, Ariel, ty mały gryzoniu.
Nigdy nie dostałem ani grosza, mimo że show miało 100 tysięcy, 10 tysięcy czy milion wyświetleń. Mam kontrakt z ustaloną kwotą i nie otrzymuję premii.
Przytulanie się do szefa UFC, uważanego przez wielu za wroga zawodników, instynktownie nie wyglądało dobrze. Helwani przedstawił dowody, a jego uznana reputacja wśród zawodników i fanów sprawiła, że Paddy z dnia na dzień z bohatera stał się czarnym charakterem. Ale miał szansę odmienić swoje losy przez śmierć w krwi. Otrzymał upragnione miejsce w co-main evencie na UFC 282. Jared Gordon, stały bywalec wagi lekkiej, miał stanąć naprzeciwko niego. Kolejny manewr szefów UFC, aby podkręcić hype na Paddy'ego, odzwierciedlał przesądzony wniosek, jak wiele walk wcześniej, ale w wyłaniającym się wzorze skupienie Paddy'ego w tygodniu walki było na innym człowieku zamiast na przeciwniku.
Zamknij się głośno, proszę, głośno, zamknij się, jeśli nie wstanę i rozbiję ci twarz tu i teraz. Masz jeszcze jakieś pytanie?
Zrób to, zrób to, ty mały sakia, zrób coś, wstań, nic nie zrobisz, nic nie zrobisz, ty mały bączku. Wróć i usiądź. Usiądź z powrotem, ty mały.
Poza zwycięstwem nad Topurią, poruszający moment Majka może być szansą na naprawienie błędów w oczach fanów, gdy skupia na sobie więcej uwagi niż kiedykolwiek. Ale dla Paddy'ego i większości wielkich graczy jedynym celem było zdobycie 10,5 funta złota. A jeśli musiałby stać się złoczyńcą, aby to osiągnąć, byłoby to konieczne poświęcenie.
Znowu go uderzył. O mój Boże, o mój Boże, tak, daje z siebie wszystko. Paddy znajduje miejsce na piękny lewy sierpowy, którego nie można przegapić.
Przewróciłeś oczami, gdy Paddy wygrał?
Nie powinien wygrać.
Patrzymy na siebie. Powiedziałem ci tuż przed wyjściem, że on to ma. Powiedziałem, Jared go ma. Tak. Pierwszy obaj się zgodziliśmy. A potem spojrzałem na ciebie jak co do cholery. To nie miało sensu. Myślałem, że to 2 do 1.
Paddy, to było blisko.
Nie, to nie było. To nie było blisko. On po prostu pocieszył mnie w napadzie.
Głębokie związki Paddy'ego z Dana White, nawiązane po incydencie z Helwani, nie pomogły jego sprawie. Plotki o ingerencji sędziego, ochronie złotego gęśka UFC. Czy to rozproszony dramatem, pochłonięty nowo zdobytą sławą, czy po prostu słabszy technicznie od przeciwnika. Według wszystkich relacji Paddy był tamtej nocy gorszym człowiekiem i wszyscy oprócz niego samego to widzieli.
Każdy, kto uważa, że wygrał tę walkę, myli się. Nie obchodzi mnie, co inni o mnie mówią. Jak można sądzić, że wygrało się walkę, otrzymując ciosy pięściami w twarz?
Każdy ma własną opinię, ale faktem jest, że wygrałem jednogłośną decyzją.
Jak ktokolwiek może myśleć, że on wygrał tę walkę, czy po prostu palisz kraka?
Choć siedział w kolumnie wiatru, Paddy nie wykorzystał okazji, by okazać pokorę i podnieść swój status. Zuchwała pewność siebie sprawdza się, gdy się wygrywa, jak powie Ilia Deporia. Trzymanie się tych zasad, gdy cały świat jest przeciwko tobie, jest w pewien sposób godne podziwu, lecz ostatecznie głupie. Po występie, który uczynił go śmiertelnym, rywale, którzy kiedyś go unikali, teraz wychodzili z ukrycia, chcąc wysysać resztki rozgłosu.
Zawsze, gdy Dana rzuca rękę na ramieniu faceta, przeciwnicy bardzo namiętnie się włączają. To po prostu historia, która zawsze działa.
W tej chwili ma dużo szumu. To i owo, ale jakość zawodnika, którym jest, no daj spokój, proszę.
Czy zrobił coś, co cię zaimponowało?
Sposób, w jaki blokuje ciosy Jareda swoją szczęką, jest imponujący.
Wszyscy w naszym budynku byli jak cholera, Paddy przegrał.
UFC nie pozwoli mi z nim walczyć, bądźmy szczerzy. Po obejrzeniu jego ostatniej walki wiemy, na co mnie stać. Dana, widziałeś wszystko, nie pozwolą na to.
Tłumy chciały oglądać walkę Paddy'ego nie po to, aby zobaczyć jego awans do pasa, ale aby zobaczyć, jak dostaje nauczkę. Musiał jednak poczekać z powodu kontuzji, która zmusiła go do pozostania na uboczu. Jeśli można było znaleźć jakiekolwiek pozytywne aspekty tej sytuacji, to ciężar oczekiwań w końcu został zdjęty, choć wewnątrz jego ambitne plany zostania mistrzem były nadal bardzo żywe. Dla fanów Paddy został szybko skreślony jako podróżnik. Przewidywano nieuniknioną klęskę, a następny rywal dążył do tego rezultatu. Kiedyś budzący strach bębniarz El Cucuy Tony Ferguson.
Tony robi ludziom rzeczy, które przerażają mnie w walce kowboja. Kowboj wyglądał, jakby Tony miał cegły w rękawicach.
On jest naprawdę szalony, robi to tak jakby, nie wiem, czy odczuwa ból, taki rodzaj szaleństwa.
Słowo raz najlepiej opisuje sukcesy Tony'ego Fergusona, w tym tymczasowe mistrzostwo i 12 lat bez porażki w najtrudniejszej kategorii wagowej UFC.
Te lata dawno minęły. Mimo że pozostał niezwykle niekonwencjonalny i sprytny, jego ciało słabło, a umysł tracił na sile. 6 porażek handlowych, nawet w starciu z silną konkurencją, tylko to potwierdziło. Ale Tony miał doświadczenie, którego Paddy'emu brakowało, pokonując większą konkurencję niż ktokolwiek, z kim Scouser wcześniej walczył. Pozbywanie się starej gwardii było znanym wcześniej wynikiem, ale MMA to zmienna gra, a bez względu na wynik ich pojedynku, Paddy był w sytuacji bez wyjścia.
Ta walka to dla mnie przegrana, niezależnie od wyniku. Tony Ferguson ma 6 przegranych z rzędu, ale gdy wygram, wszyscy powiedzą, że jest skończony. Jeśli przegram, powiedzą, że pokonał mnie skończony Ferguson. Jak mówiłem wcześniej, nigdy nie odmówię walki.
Zrobię krzywdę temu chłopakowi. Zrobię mu naprawdę źle. Nie mam do niego nic, ale cholera stoi mi na drodze. Nawet mi na ciebie nie zależy, koleś.
Nie jestem na tyle złośliwy, by blokować kogoś na Instagramie.
Nie jestem wrażliwym typem. Nawet nie musiałem na ciebie patrzeć.
Mały, wrażliwy chłopiec. Nie nazywaj mnie gnojkiem, to ja cię stworzyłem. Mój mały chłopiec zmusza cię do blokowania.
Zrób mi filiżankę herbaty.
To jak to banalne powiedzenie, kiedy twoi bohaterowie stają się twoimi rywalami.
Chciałbym, żeby Tony wygrał, ale nie kosztem mojej przegranej. Na to nie pozwolę.
Kopnął piłkę i przewrócił się. Chyba...
O, on upada. Kiedy zaczął gadać bzdury w zeszłym tygodniu tego dnia, chciałem wejść i zrobić oświadczenie.
Paddy!
Po dotarciu na dno, jedyną drogą jest w górę. Aby odzyskać przychylność fanów, Paddy potrzebował zdyscyplinowanego występu, który udowodniłby jego rozwój i mistrzowski charakter w starciu z wymagającym przeciwnikiem. Pierwszy to jest dokładnie to, co otrzymaliśmy. W przeciwieństwie do chaotycznych czasów w Cage Warriors i początkach kariery w UFC, nowy Pimblett był zdyscyplinowany, wyważony i cierpliwy. Niektórzy wątpią w jego milczenie, ale nigdy nie mogli mieć pewności. Fani są niezadowoleni nawet, gdy ktoś osiąga szczyt. Jedyną rzeczą, jaką Paddy mógł zrobić, to wrócić na salę treningową i przygotować się, by znów ich uciszyć. Strzał na szczyt wagi lekkiej to nie lada wyczyn w dywizji tak głębokiej jak ta. Opiekunem 15. miejsca, przemianowanego na Króla Zielonego, był weteran gry, zdobywający wielki rozpęd w dyscyplinie, gdzie czas był jego przeciwnikiem. Często bijący i przechwalający się stanowił solidne wyzwanie dla Anglika. Ożywiony przez fanów w Manchesterze, Paddy miał okazję, by pokazać się z najlepszej strony przed tłumem skandującym jego imię i przypomnieć światu o swoich możliwościach.
Mam wrażenie, że Bobby go zdominuje.
Gdybym miał teraz obstawiać, myślę, że Bobby go pokona.
Bobby Green ma dobry cios i ten próg macie. I po prostu nie wiem, czy Paddy Pimblett naprawdę, czy ma tę moc, aby pokonać tego gościa.
Czy Paddy the Baddy się udoskonalił? Czy jego broda pozostanie dumnie uniesiona?
Paddy the Baddy był nieobecny, panowie. Stoczył tylko jedną walkę w ciągu 1,5 roku.
Chcesz się dowiedzieć?
Połóż się na deskę i zacznij ze mną zapasy. Zobaczymy, co się stanie, bo wiem, że utoniesz.
Daj mi, daj mi.
To jest 18.
Było pod brodą na sekundę.
Ale walka jest zacięta.
To jest ciasne.
Oto jest, znikło.
Poddał się w pierwszej rundzie.
Dusi króla zielonego do nieprzytomności, tak to wygląda.
Jeśli Tony Ferguson walczy pomimo negatywnego odbioru fanów, ten występ całkowicie uciszył wątpiących. Wobec El Cucuy był ostrożny, być może czasem nawet zbyt ostrożny. Tutaj, przeciwko Green Paddy, wyglądał jak zawodnik kaliberu mistrzowskiego, gra poddaniowa, którą wszyscy zawsze wiedzieli, że ma, teraz wykorzystana przeciwko najlepszym rywalom. Łatwo jest dać się ponieść fali entuzjazmu, lecz trudniej poradzić sobie z niepowodzeniem. To coś wyjątkowego, wrócić na pokład i dalej walczyć. Paddy od czasów UFC udowodnił, że mylą się zarówno fani, jak i zawodnicy. Pierwszy przez to wszystko był bez przeprosin sobą. Przeciwko Diane, Michael Chandler i dalej jego historia trwa, ale wynik w szerszym ujęciu mało ma znaczenia. Od przybycia Paddy rozpalił świat mieszane sztuki walki, osiągając niespotykaną notoryczność. Zazdroszczony przez wszystkich,